Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO City. Jest to numer czwarty na rok 2018. Łącznie jest to numer ósmy z tych, co wyszły już w przeszłości. No i z tym magazynem otrzymujemy takiego motocyklistę z motorem crossowym i jakiś taki jakby skrytkę. Nie wiem, po co policjantowi na motorze skrytka ze złotem, ale dobra. Na okładce mamy właśnie naszego policjanta, jakieś dwa plakaty, coś tam, bla bla bla. Reklamę magazynu Scooby-Doo, spis treści jakieś chyba. Tutaj mamy informacje o tym naszym policjancie i o zestawiku. Mamy tutaj komiks, jakieś zadania, reklama magazynu Ninjago z Jet Jack, który był dostępny 30 sierpnia, komiks. Tutaj mamy jakieś zestawy z City. Dalsza część komiksu. Tutaj mamy instrukcję do naszego zestawiku, plakat, drugi plakat, reklama kreskówek na Cartoon Network. Tutaj mamy jakieś zagadki, komiks, reklama magazynu Nexo Knights od 23 sierpnia, komiks, zadanie, komiks, prace konkursowe, reklama magazynu Jurassic World od 16 sierpnia. No i dobra. No i kolejny magazyn City, który był dostępny do 12 października, więc zbliżamy się, proszę Was, no wiecie, idziemy dalej. W każdym razie z nim był śmieciarz ze sprzętem i kontenerami. Bardzo fajnym sprzętem i kontenerami. Okej, magazyn mamy już za sobą. Więc teraz taka niespodzianka, zajmiemy się naszym prezentem. A więc mamy tutaj logo LEGO City, tutaj mamy jakiegoś górniczego policjanta zamiast naszego tutaj z zestawu, to jest dziwne. Limitowana edycja od 5 lat, nasz zestawik. Sztabka złota w skali 1:1 wykonano w Danii, na Węgrzech, Meksyku, Chinach oraz Czechach w tym roku. No i dobra. Jezus. Aż odciski palców mi się odkleją na tym. A jeszcze motor. Chodź tu. Okej. Więc wszystko już prawdopodobnie jest wysypane. A więc mamy tutaj ramę. Mamy tutaj jakby nakładkę. Sztabka złota, liść, tego typu rzeczy. Poskładam to i przyjrzymy się temu za chwilę.
Okej, a więc tak to wygląda. Mamy naszego policjanta, bardzo fajny kask terenowy. Tutaj mamy takie gogle, które się zakłada właśnie na ten kask i naprawdę fajnie to wygląda. Nie ruszają się, ale to nic. Bardzo fajny element, bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o naszego policjanta, to mamy tutaj w sumie to twarz Kaja, tylko bez blizn. Mamy tutaj bluzę policyjną, pod spodem chyba jest jakaś koszula, spodnie z trochę krzywym nadrukiem, no ale trudno. Tutaj mamy napis policja i ogólnie w sumie figurka mi się podoba. Oczywiście nogi się strasznie majtają, już zawsze tak jest, już w tych saszetkach. Ręce nie, więc to jest oczywiście na plus. Dalej mamy skrytkę. Nikt nie widzi tego złota. Wcale. Więc mamy tutaj liść, który się tutaj rusza, mamy tutaj skałkę. No i oczywiście naszą sztabkę złota, która jest bardzo fajnym elementem. Chodź tu. O! Tak to wygląda. Bardzo mi się podoba. Chyba moja pierwsza? Nie wiem, nie pamiętam, żebym ją miała. W każdym razie jeszcze mamy motocykl crossowy, terenowy, niebieski. Szkoda, że tu nie ma żadnego napisu policja. W sensie, <laughs> gdybym nie chciała tego wykorzystać w jakimś innym celu, to byłoby mi szkoda. Aktualnie się cieszę. W każdym razie mamy tutaj jeszcze nóżkę, żeby postawić, chociaż i tak bez tej nóżki również ten motor stoi, więc naprawdę mi się podoba. Też te koła fajnie jeżdżą i naprawdę cały ten zestawik mi się naprawdę bardzo podoba. No i oczywiście możemy tutaj naszego policjanta na tym motorze postawić. I tak to wygląda. No i wiecie, teraz jedzie łapać przestępców, więc jedziemy. Zastanawia mnie w tym zestawie to, dlaczego dali tutaj skrytkę na sztabkę złota do policjanta. No cóż, chyba się nigdy nie dowiem. W każdym razie komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i cześć!